Nina nigdy nie skarżyła się na zdrowie. Dlatego, gdy zaczęła okresowo czuć się źle i mieć mniej sił, nie przywiązywała do tego wagi. Uważała, że od dawna nie była na urlopie. Od ponad roku oni z mężem nigdzie nie wyjeżdżali. Chociaż nie, latem wzięła urlop, ale żeby pomóc rodzicom w ogrodzie. Jej rodzice mieszkają na wsi i mają swoje gospodarstwo. Nie może im nie pomagać. Tym bardziej, że mężowi nie dali urlopu i i tak nigdzie by nie pojechali. A tak pomogła. Oczywiście przez to wcale nie odpoczęła, ale się nie skarżyła. I oto wydaje się, że organizm zaczął domagać się odpoczynku. Ninie niedawno stuknęło 34 lata i uważała się za w pełni zdrową. Nawet nie chciała iść do szpitala. Co jej tam powiedzą? Samo przejdzie. Ale gdy zaczęła męczyć się po wykonaniu nieskomplikowanych rzeczy, zdecydowała się w końcu się zbadać. Myślała, że brakuje jej jakichś witamin. Ale lekarz od razu coś podejrzewał i skierował ją na badania onkologiczne. Nina jeszcze się na siebie oburzała. No, jaka onkologia? Co za bzdura. Młody specjalista nic nie rozumie, tylko ludzi pędzi. Jednak lekarz miał rację. Ona przeżyła prawdziwy szok. W jej wieku taka diagnoza. A jak powiedzieć o tym mężowi? Bała się, że Dima nie zrozumie, że ją zostawi. Jak mężczyzna poradzi sobie bez bliskości? Ale to jeszcze nie wszystko. Czeka ją ciężkie i długie leczenie. Czy on będzie ją wspierać? Co z pracą? Ona przywykła liczyć na siebie i niczego nie prosić męża. Zarabia więcej od niego i dzięki temu żyją im się dobrze. Nigdy nie ma problemów z pieniędzmi. Nina długo przygotowywała się, aby przekazać tę wiadomość mężowi. Brała urlopy z pracy, żeby chodzić do szpitala. Wciąż jednak miała nadzieję, że to jakiś błąd. Ale gdy stało się jasne, że diagnoza jest prawdziwa i trzeba natychmiast zacząć chemioterapię, zdecydowała się porozmawiać z mężem. Dima był w takim samym szoku jak i ona, ale wziął się w garść i powiedział, że dadzą radę. Kocham cię i nie zostawię, zapewnił żonę, która stwierdziła, że zrozumie, jeśli odejdzie. Wsparcie męża bardzo pomogło Ninie w tym momencie. Była pełna determinacji, by wyzdrowieć, mimo że prognozy były niejednoznaczne. To nie był pierwszy etap raka i nie mogli niczego obiecać. Ale jej stan pogarszał się z dnia na dzień. Musiała pójść na długie zwolnienie lekarskie i leczyć się, leczyć i leczyć. Chociaż leczenie było podobno darmowe, aby złagodzić skutki uboczne, trzeba było kupować dodatkowe leki. I to już z własnej kieszeni. Zdrowie Naini pogarszało się z każdym dniem. Objawy stały się nie do zniesienia. Teraz jej życie stało się niekończącym się ciągiem przyjmowania leków, zabiegów i wizyt u specjalistów.
Chociaż leczenie było podobno darmowe, rzeczywistość okazała się bardziej skomplikowana. Podstawowe leki były wydawane za darmo, ale do pełnej terapii potrzebne były dodatkowe środki. Skutki uboczne silnych leków ją dręczyły. Aby je złagodzić, potrzebne były specjalne leki. Ich bezpłatna lista nie została uwzględniona. Każda wizyta w aptece opróżniała jej portfel. I tak wszystko, co Nina zarabiała, szło na leki. I i tak wciąż brakowało. Postanowiła nic nie mówić rodzicom. Mają już swoje problemy, a matka ma też słabe serce. Niczym jej nie pomogą, a mówiąc o swojej diagnozie, tylko pogorszy jej stan. Chociaż Ninie było źle, rozmawiając z rodzicami, starała się żartować. Ale z mężem było trudniej. Nie miała sił, by cały czas się uśmiechać i być w dobrym nastroju. Wkrótce i Dima nie miał już ani sił, ani pieniędzy. Zrozumiawszy, jak poważna jest sytuacja, powiedział, że w takim tempie długo nie pociągną, zaproponował, aby zarabiać więcej pieniędzy, zmienić pracę. I już znalazł rozwiązanie. Niestety były to wyjazdy na kontrakty. Ale nie mógł znaleźć innej pracy z dobrą pensją. Przepraszam, że nie będę obok, ale inaczej nie da się, przepraszał żonę. To tylko na jakiś czas, potem wyzdrowiejesz i będzie jak dawniej. Nina nie miała nic przeciwko temu. Nic nie da się zrobić. Ona sama nie może pracować, a mąż i tak się stara. Na nim spoczywa duża odpowiedzialność. Zresztą tak będzie nawet lepiej. Nie będzie widział zmęczonej i wciąż narzekającej żony. Kosztowało ją niewy wysiłków, by cokolwiek robić w domu. Gotowała jedzenie byle jak. Biedny Dima znosił to, chociaż było widać, że nie jest zadowolony. Ale mąż również widział, że żonie jest ciężko i potrzebuje pomocy. Jeśli on wyjedzie, to jak ona sobie poradzi sama? Więc przynajmniej pomagał trochę w sprzątaniu. Przynosił produkty do domu, wynosił śmieci. Drobnostki, ale dla Nini to była ogromna pomoc. I poprosił swoją matkę, aby zajęła się żoną. A swoim rodzicom Nina nigdy nie powiedziała o swoim stanie. I tak byłoby im niewygodnie przyjeżdżać. Prosić matkę, żeby rzuciła pracę. A z czego będą żyć? I ojca nie można zostawić samego w gospodarstwie, nie poradzi sobie. Najlepszym rozwiązaniem była więc teściowa. Polina Pawłowna zgodziła się. Nie proszono jej o wiele. Parę razy w tygodniu przynosić zakupy, wyrzucać śmieci i opiekować się synową. Jeśli Ninie będzie bardzo źle, to zrobić coś w domu. Teściowa była dziwną kobietą. Nina ostrożnie z nią rozmawiała. Trudno było zrozumieć, o czym ona myśli. To chwali, to krytykuje, to narzeka na życie, to opowiada, jak wszystko jest wspaniałe.
Od samego początku było jasne, że z Poliną Pawłowną będzie trudno. Ale Nina była kobietą spokojną i dobrą, więc miała nadzieję, że ze teściową uda im się znaleźć wspólny język. Ponadto była pewna, że w takiej sytuacji teść podejdzie do niej ze zrozumieniem. Ale Polina Pawłowna nie zamierzała pobłażać chorej synowej. Od razu powiedziała, że nie będzie żadnych ułatwień. Nina nie jest na tyle chora, aby wszystko robić za nią. Jeśli będziesz się użalać, nigdy nie wyzdrowiejesz, surowo powiedziała teściowa. Opuszczać ręce, nic nie robić, licząc na innych, to główny błąd. Trzeba zmusić się do wstawania z kanapy, choćby po drobnostkach. Ale zajmować się czymś. Wtedy choroba szybciej ustąpi. Nina się z tym zgodziła. Nie zamierzała prosić teściową o mycie podłóg i wycieranie Kezi codziennie. Tylko chciałaby, aby pomagała jej w jakichś trudniejszych pracach. Ale Polina Pawłowna od razu określiła, w czym będzie pomagać. Będzie przynosić paczkę z zakupami, wynosić paczkę ze śmieciami. 2 razy w tygodniu, maksymalnie. Jeśli coś się skończy, Nina będzie miała motywację, by wyjść na spacer. Tym bardziej, że i tak jeździ do szpitala, więc po drodze może spokojnie wstąpić do sklepu czy apteki. Tak właśnie pomagała jej teściowa. Trochę, ale lepsze to niż nic. A kiedy pojawiła się kwestia, że Ninie skończyły się pieniądze, a trzeba było kupić leki, zwróciła się do męża. Ale Dima powiedział, że ustalili, że pieniądze będzie przesyłał matce. Okazuje się, że ta od razu mu powiedziała, że pieniądze mają być dawane jej. Mama ma rację, rozsądnie stwierdził mąż. Źle się czujesz, kto wie, na kogo możesz trafić. Oszuści teraz wykorzystują chorych i starszych, a ty jesteś w słabej pozycji. Polina Pawłowna uważała, że to słuszne. Opiekuje się synową i sama widzi, czego potrzebuje, więc to ona powinna dysponować pieniędzmi i dobrze, Nina nie protestowała, wiele jej nie potrzeba. Potem teściowa nawet nie pytała, czego potrzebuje synowa. Przynosiła produkty według własnego uznania. Najpierw domagała się pieniędzy, ale gdy Nina powiedziała, że wydaje je na leki, spojrzała na nią z niezadowoleniem i mruknęła, że wszystko zrozumiała. W efekcie teściowa trzymała synową na półgłodzie, praktycznie nie kupowała produktów. Mówiła, że i tak takie leczenie zakłada brak apetytu. A po co wtedy marnować żywność? Trzeba się utrzymywać i nie przejadać. Nina i z tym się pogodziła. Rzeczywiście, apetyt był zły, wszystko ją mdliło, chciała owoców lub czegoś pysznego i lekkiego, ale sobie tego nie pozwalała. Prosiła tylko o pomoc z lekarstwami. Ale mąż odpowiadał, że daje pieniądze matce.
Niech Nina z nią to załatwia. I to było utopią. Teściowa wysłuchiwała próśb, a potem mówiła, że poradzi się swojego znajomego lekarza. I on zdecyduje, czy te leki są potrzebne. I ten znajomy zawsze mówił, że nie są. Państwo leczy za darmo. A to, co tobie przepisują, to tylko po to, by napychać kieszenie lekarzom, oświadczała Polina Pawłowna. Rzeczywiście, leczenie było bezpłatne. Ale żeby było mniej skutków ubocznych, trzeba było kupować leki na własny koszt. A teściowa tego nie rozumiała. Uważała, że Nina się wykręca. A może rozumiała, ale specjalnie tak mówiła, żeby nie wydawać pieniędzy. Synowa została sama ze swoimi problemami. Teściowa praktycznie w niczym nie pomagała. Oczekiwała wdzięczności za to, że przynosi tani chleb z kefirkiem i kilka jabłek. Polina Pawłowna przychodziła od czasu do czasu, sprawdzała, czy synowa jeszcze żyje. Przynosiła skromny zestaw produktów i wychodziła. Nina skarżyła się mężowi, że jest jej ciężko, a on mówił, że przecież ona nie jest umierająca. Wszyscy sobie radzą, więc i ona da radę. Czego ty chcesz od mojej matki? Odpowiadał niezadowolony. Ona pracuje, ma swoje życie. A jeszcze musi do ciebie biegać. A ty cały dzień w domu, więc sama coś zrób. Ale żona chciała chociaż pomocy z lekarstwami. Chemioterapia, którą dostaje za darmo od państwa, to oczywiście dobrze. Może pomóc pokonać raka. Ale trzeba też samemu sobie pomagać. Bez dodatkowych środków szanse są mniejsze. I wyglądało na to, że ani mąż, ani jego matka nie są zainteresowani tym, aby Nina wyzdrowiała. Co więcej, wkrótce teściowa zaczęła mówić o tym wprost. Oni już nie wierzyli, że młodej kobiecie coś może pomóc. Nina traciła siły. Po kolejnej sesji chemioterapii było jej tak źle, że pomyślała, że tego dnia na pewno nie przeżyje. Nudności nie ustępowały. Słabość sparaliżowała jej ciało. Każdy ruch wymagał niewy wysiłku. Lekarze ostrzegali o skutkach ubocznych. Ale jedno to słyszeć, a drugie to doświadczać tego na sobie. Sama już nie chciała żyć. Myśli stawały się coraz mroczniejsze. Choroba odbierała nie tylko siły fizyczne, ale i emocjonalne zasoby. Męża dawno nie widziała, jakby go w ogóle nie było. Przyjechał raz na 3 dni ze swojej zmiany i potem znowu odjechał. Jego wizyta była chłodna. Bał się nawet na żonę spojrzeć, nie mówiąc już o dotknięciu jej. Nina oczywiście wyglądała jak chodzący trup, ale on niechętnie rozmawiał z nią nawet przez telefon. Wiecznie nie miał czasu. A teściowa traktowała ją jak bydlę. Przychodziła, warczała i szybko wychodziła. Poprosić o pieniądze to zabije wzrokiem.
Nina byłaby już gotowa odejść z tego świata, ale żal jej było rodziców. Ona jest ich jedyną córką. Jakby to przeżyli? I nie chciała ich porzucać na starość. Ale czuła, że jej zostało niewiele. I wtedy jakoś teściowa przyszła, spojrzała, jak synowa miota się z bólu i zaczęła ją strofować. Mówi, że jak młoda kobieta może tak zaniedbywać siebie i swoje mieszkanie. Kiedyś ona sama miała prawie 40 stopni gorączki, a mimo to znajdowała w sobie siły, by gotować i sprzątać w domu. No, kochana, dość tego użalania się, pogardliwie rozglądała się teściowa. Dopóki żyjesz, zrób generalne sprzątanie w mieszkaniu. Bo inaczej goście na pogrzeb przyjdą. Będzie wstyd. Nina patrzyła na nią zdezorientowana. Teściowa postanowiła ją w ten sposób zmotywować, czy naprawdę oczekuje, że ona umrze? Ale z jej miny było jasne, że drugie. I synowej tak przykro się zrobiło, że postanowiła zrobić wszystko na złość tej teściowej. Za wszelką cenę musi się podnieść, żeby nie było żadnych jej pogrzebów w najbliższym czasie. I od tego momentu zaczęły się zmiany. Leczenie niespodziewanie zaczęło przynosić pozytywne efekty. Nina poczuła się lepiej, pojawiło się więcej sił. Zaczęła wracać do zdrowia. Ale młoda kobieta nic nie mówiła ani mężowi, ani teściowej. Przecież wiadomo, na co oni czekają. Mieszkanie najprawdopodobniej przypadnie mężowi. Teraz to wspólna własność, a tak będzie jego osobista. Rodzicom po co? Oni już są w wieku, pewnie napiszą zrzeczenie się spadku. Poza Niną nie mają nikogo, nie będą domagać się udziału córki. Czy to sprawiedliwe? Teściowa wciąż przychodziła i denerwowała się, że choroba jeszcze nie pożarła synowej. A Nina nadal leżała na kanapie i nie porządkowała domu. I o pogrzebie też co jakiś czas wspominano. Polina Pawłowna martwiła się, że będzie jej wstyd za synową, a nie będzie miała czasu na sprzątanie. I oto pewnego dnia teściowa dostała wiadomość. Nina napisała jej, że posprzątała, niech przychodzi, wkrótce będą musieli się pożegnać. Polina Pawłowna natychmiast pobiegła do synowej, myślała, że ta jest już zupełnie bliska śmierci, ale przy mieszkaniu zobaczyła trzy walizki. Nie zrozumiała, co to znaczy i próbowała otworzyć drzwi swoim kluczem. Ale on nie pasował, zamek został zmieniony. Synowa nie odbierała telefonów, a gdy matka zadzwoniła do syna, on też był zaskoczony. Pytał, czy nie wie, co mogło opanować Ninę. Powiedziała, że przygotowała mu paczkę na zmianę. Niedaleko mu jechać, może sam ją odebrać. Ale tu do matki i syna doszło coś. Okazało się, że żona spięła jego rzeczy i już złożyła pozew o rozwód. Dowiedziała się, że mąż nie jest na zmianie, tylko przez cały ten czas mieszkał z inną kobietą.
Sądząc po wszystkim, zaczął się z nią spotykać jeszcze zanim dowiedział się o chorobie żony. Wystarczyło niedawno poszukać po profilach znajomych w mediach społecznościowych. Tam pojawiały się jego zdjęcia z tą panią. Mąż i teściowa czekali, aż Nina zwolni mieszkanie. Ale Nina wyzdrowiała dzięki dobrym ludziom. Teraz po rozwodzie przypadnie im tylko połowa mieszkania. Koledzy z klasy, dowiedziawszy się o jej chorobie, zebrali pieniądze na leczenie. Świat nie jest pozbawiony dobrych ludzi, ale niestety jest też wystarczająco dużo złych.